Nazywam się Ewa Nikołajew-Wieczorowska, a to jest podcast Montessori jednym zdaniem. Podejmuję się dzisiaj zadania karkołomnego, opowiedzenia Tobie o tym, co jest najważniejsze w metodzie Montessori w ciągu kilku minut. Nagrywałam ten podcast już jakiś czas temu, przesłuchałam go ostatnio i chyba nie mogłabym tego lepiej zrobić. W związku z tym zapraszam Cię na początek naszej wspólnej podcastowej podróży na nagranie sprzed kilkunastu miesięcy o tym, co jest najważniejsze w pedagogice Montessori. Możemy znać założenia teoretyczne. Możemy wiedzieć dokładnie mnóstwo o fazach wrażliwych, o chłonnym umyśle, o tendencjach rozwojowych typowych dla człowieka, o wszelkich założeniach tej metody, ale najpierw musimy zacząć od samych siebie. I powtarzam to ciągle i nieustająco, bo to jest taki aspekt, o którym naprawdę rzadko się mówi. To najpierw ja muszę zapytać siebie, czy chcę wejść w tę pedagogikę z całym dobrodziejstwem, ze wszystkimi zasadami. Czy ja jestem gotowa na zmianę, na zaprzestanie, na pracę nad sobą, żeby przestać oceniać, żeby puścić kontrolę nad sobą, dzieckiem, otoczeniem, żeby nie narzucać dziecku własnej wizji. Czyli zmiana swojej postawy wobec dziecka i zmiana postrzegania siebie jako nauczyciela z osoby dyktującej dziecku, co ma robić, a powiem teraz coś bardzo ważnego. Dyktowaniem dziecku, co ma robić, jest także na przykład realizacja ściśle wytyczonego planu pracy na dany tydzień czy dzień. To też jest dyktowanie dziecku, co ma robić. A więc takie doświadczanie tego, że dziecko ma umiejętność zaplanowania swojej własnej pracy, bądź się jej uczy i jest w procesie, to jest niezwykle ważne. Zmiana swojej postawy wobec nauczania i dziecka. Ja jestem częścią przygotowanego nauczenia, nau-, przygotowanego otoczenia. Jako nauczyciel, chciałam za szybko powiedzieć to zdanie. Czyli ja jestem jedną, jednym z elementów tego otoczenia. Są meble, wyposażenie sali, materiały i jestem ja jako nauczyciel, przewodnik montessoriański, inspirator, kreator, ale jestem częścią, nie jestem najważniejsza, nie mam być dla dziecka dyktatorem montessoriańskim, nie mam być dla dziecka e, nauczycielem, któremu wszystko pokaże i oczekuje, żeby dziecko wszystko powtórzyło. Nie o to chodzi w ogóle w metodzie Montessori.
Szacunek do dziecka i do siebie zwiąże się z tym nierozerwalnie. Jeśli ja szanuję siebie, to potrafię też uszanować dziecko. Znów muszę zacząć od siebie. Jeśli mam dobre poczucie swojej wartości, jeżeli mam dobrą samoocenę, to potrafię przekazać ten sposób patrzenia, ten sposób funkcjonowania dziecku. To jest ważne. Szanuję to, że dziecko może się pomylić. Szanuję to, że dziecko przez dłuższy czas nie chce podejmować nowych aktywności. Szanuję to, że dziecko ma swoją własną wizję pracy z materiałem, jeżeli tylko nikomu nie przeszkadza i nie niszczy tego materiału. Oczywiście przyglądam się tej wizji, oczywiście patrzę na to, czy dziecko nie wpada w jakieś stereotypie, czy dziecko w ogóle nie podejmuje nowych wyzwań i co się może z tym wiązać, ale tak naprawdę szanuję wybory dziecka. To, o czym mówię, mówię naprawdę bardzo ogólnie i to są tylko takie dotknięcia ogromnych tematów, ale nie sposób tego poruszyć w krótkim filmie inaczej. Co jest najważniejsze w pedagogice Montessori? Obserwacja. O tym jest osobny film i do niego, a właściwie nawet dwa filmy i do nich odwołuję się i do nich um, odsyłam. Obserwacja siebie jako człowieka, jako nauczyciela i obserwacja dziecka. Z tej obserwacji wyciągam kolejne wnioski, które pozwolą mi tak stworzyć i zaplanować otoczenie dziecka, żeby służyło mu jak najlepiej. Nie jedno otoczenie wszystkim dzieciom, tylko to musi się zmieniać, to musi ewoluować zgodnie z ewoluowaniem potrzeb dzieci w grupie, a więc nie wszystkie sale Montessori będą wyglądać identycznie tak samo, pomimo tego, że będą w nich stały w większości te same materiały. I nie wszystkie pokazy pracy z materiałem będą wyglądały identycznie tak samo, pomimo że mamy pewien schemat w konspekcie, w kursie, ale jak już to też kiedyś powtarzałam, to tylko punkt wyjścia, a nie cel. Co jest najważniejsze w pedagogice Montessori? Najważniejsza jest praca własna, moja jako nauczyciela. Ja muszę poznać dobrze każdy materiał. Muszę być z tym materiałem w dobrej relacji. To określenie bardzo mi się podoba i bardzo przypadło mi do gustu. Ja muszę mieć dobrą relację z materiałem. Może się zdarzyć, że jakiegoś materiału nie lubię, niechętnie do niego podchodzę. I wiecie, co się dzieje? Sprzedaję tę niechęć dziecku. Tego materiału czy tych materiałów dzieci nie będą chętnie używać, ponieważ one jednak patrzą na mnie, czerpią ze mnie. W związku z tym, jeśli się tak zdarzy, weź ten materiał do ręki, popatrz, co się dzieje, dlaczego, dlaczego czujesz do niego niechęć. Może nie znasz go dobrze, a może masz jakieś swoje przekonania, nad którymi warto się zastanowić. Praca własna z materiałami, nie tylko na szkoleniu, nie tylko obserwowanie, jak prowadzący kurs czy szkolenie to robi, nie tylko y, oglądanie filmów, ale praca własna, która daje pamięci mięśniowej konkretne impulsy, które przetworzą się później na wiedzę o tym materiale.
Kreacja. Materiał nie jest tworem skończonym. To nie jest tak, że ktoś napisał, stworzył konspekt, postawił na koniec kropkę i powiedział, nic więcej nie wolno z tym materiałem robić. To nie tak. Przypominam, że Maria nie pisała sama konspektów jako takich. To już jest wytwór naszej współczesnej pedagogiki. Materiał może otworzyć przed tobą zupełnie nowe możliwości pracy, jeśli będziesz z nim, o czym mówiłam przed chwilą, w dobrej relacji. Może pokaże ci się jakieś nowe połączenie pomiędzy różnymi materiałami, bo przecież różne materiały mogą spełniać takie same cele. I rzecz, która jest naprawdę ważna, jeśli nie najważniejsza, nawiązująca do jednego z tych takich zdań filarów w cudzie, każdy z nas jest inny, każdy z nas jest ważny, czyli integracja. Integracja rozumiana jako łączenie, scalanie, a nie rozumiana jako relacja dawca-biorca, czyli przyjmuje dzieci z problemami rozwojowymi bądź dzieci chore do placówki po to, żeby je wspierać, po to, żeby one zawsze występowały w relacji osoby słabszej w porównaniu z dziećmi tak zwanymi zdrowymi, które zawsze będą tymi dawcami uwagi, pomocy i tak dalej. Szanując pewne odrębności i odrębne potrzeby dzieci z dysharmonią rozwojową, nie zapominajmy o tym, że w gruncie rzeczy są takimi samymi ludźmi jak my, jak dzieci zdolne, jak dzieci przeciętne w normie rozwojowej. Każdy z nas jest inny, ale każdy z nas jest człowiekiem. W związku z tym nie postrzegajmy integracji tylko i wyłącznie jako niesienia komuś pomocy, albo, wiecie, są takie dwa skrajne stanowiska, że Montessori jest tylko dla dzieci z problemami rozwojowymi albo z niepełnosprawnością, no bo Maria zaczynała pracę z nimi. Albo Montessori nie jest w ogóle dla takich dzieci. To są <laughs> skrajności, które wynikają, przepraszam, ale użyję mocnego słowa, z niezrozumienia założeń tej pedagogiki. Każda placówka montessoriańska z założenia jest placówką integracyjną, dlatego że nawet jeżeli w grupie nie będziecie mieć żadnego dziecka z orzeczeniem czy diagnozą, to będziecie mieć dzieci na różnym poziomie rozwoju emocjonalnego, poznawczego, ruchowego, każdego. Żadne z tych dzieci nie jest takie samo jak inne dziecko. W związku z tym zawsze mamy do czynienia z integracją. Nasza relacja z dziećmi też jest relacją integracyjną. Scalamy, łączymy, szukamy zasobów i szukamy tego, co nas łączy, a nie tego, co sprawia nam problem i tego, co nas dzieli. I chciałabym bardzo mocno podkreślić, to jest cały ogromny, osobny temat i zapraszam Was też na szkolenia samorozwojowe, gdzie między innymi ten temat poruszamy. Gdy przychodzi do Was nowe dziecko, Przed nim kroczy już pewna fama, że ma orzeczenie, że ma diagnozę, że ma spektrum, że ma, nie wiem, jakiś zespół, yy, trzy, a tych zespołów jednak jest kilka tysięcy, że jest trudne emocjonalnie, że ma problemy z zachowaniem, cokolwiek. To w ogóle nie słuchaj tego i nie patrz na to i nie kieruj się tym. Tylko niech to dziecko po prostu wejdzie do twojej sali. Zobacz kogoś nowego. Ono przychodzi do ciebie i chce tobie coś pokazać. Więc po prostu je obserwuj. Bo w tej obserwacji dostrzeżesz to, co w tym dziecku jest prawdziwe i to, co jest jego zasobem, bo każdy z nas ma zasoby. A więc zacznijmy patrzeć nawet na tak zwane trudne dzieci poprzez ich zasoby. Nie ma trudnych dzieci, dlatego mówię tak zwane. Są tylko dzieci, które nam sprawiają trudność. Ale tak jak powiedziałam, to jest zupełnie osobna historia. Co jest najważniejsze w pedagogice Montessori? Zmiana postawy wobec siebie i wobec dziecka, szacunek do dziecka i do siebie, obserwacja, praca własna, integracja i sto tysięcy innych rzeczy, których dowiadujesz się w ciągu swojej montessoriańskiej drogi. Jestem bardzo ciekawa, co sądzisz o takiej interpretacji hasła programowego metody Montessori. Zostaw komentarz, napisz do mnie albo zadzwoń. Do zobaczenia na montessoriańskiej drodze.